No weź się, tato. Dlaczego, tato?
Tam w ogóle jakiś DJ Adolf siedzi, typu chyba radio. TeamSpeak 3, człowieku. Co tam było? Poczekalnia, ogłoszenia, kanał ogólny, kuchnia, prysznic. Patrz to tło w ogóle, wiesz, ja to robiłem? Ile tu wklejałem tych naklejek? No, nagrywam dla was na YouTube od 2010, to 5 lat wtedy. 800 plus filmów, no, sporo ich było. Mnóstwo jakichś, kurde, tych filmów z gier, z amnezji. Były te czasy, że byliśmy psycholami i mieliśmy karty w białym trybie. Trzeba sobie odpalić w ciemnym oczywiście, żeby prądu nie żarło i żeby gały nie wypalało od niebieskiego światła, nie? Teraz wiemy.
Jak walnąć.
Jest to miejsce, gdzie goldy, platyny i diamenty grają.
Nawet prowadziłem serię swoją solo, Rankedy Kur na drugim kanale. Tam chyba mi się udało zrobić z prawie kilkanaście odcinków. Nawet spoko było. To był ten moment, kiedy ja się nauczyłem grać w LoLa solo, Rankedy i mieć z tego nawet fun. Ale wiecie, jak to jest z LoLem, nie? Macie fun, a potem się ten fun kończy, jakby zawsze tak jest. <laughs> Zawsze tak jest.
Goldy, platyny i diamenty grają w rzeczywistości jak jebany boostowany, jebany boostowany, taralalala, no je...
W sumie mi to przeszkadzało jeszcze długo, nawet wtedy mi trochę to przeszkadzało, ale nie mogłem nic z tym zrobić. Chodzi mi o przeklinanie. Nie, naprawdę. Sporo czasu mi zajęło nauczenie się, żeby nie przeklinać, nie? Jak ja się uczyłem, żeby nie przeklinać, jak mi wychodziło nieprzeklinanie, to mi zaczęło coraz bardziej przeszkadzać, że na przykład siedzę z kimś, kto ciągle przeklina. Jak sobie żyję, to zauważyłem, że ludzie się rozkręcają z częstszym przeklinaniem takim, że przesadzają już. Kiedy emocje wchodzą, kiedy chcą coś dobrze powiedzieć, opowiedzieć, to wtedy zaczynają jeszcze więcej przeklinać. To mi się nie podoba, no po prostu. Nie, to nie jest tak, że o, teraz jestem dorosły i jestem ostrożny i elegancki. Nie, zmądrzałem i po prostu uważam, że przeklinanie jest okej, żeby coś zaznaczyć, jak jest dozowanie tego, ale takie co chwilę, to mi się to nie podoba. I mojemu wewnętrznemu dziecku też się to nie podoba, nie? No ale dobra, no było jak było, nie?
Jestem Xaver Free. A wy dzisiaj waliliście w tynki?
No Rachel!
Ale
Tak, ja byłem w pracy na drugiej zmianie.
Aż się kurzyło.
Ej, Sakra, daj podoba.
Ja nie mogę z niego.
Był jakiś dziwny gościu tutaj, wbił na TeamSpeaka wtedy. Miał jakiś pogłos, jakieś straszne dziwne rzeczy gadał, no.
Jak on gada, ty on weź coś powiedz.
Słucham. To teraz nie biorę na
<laughs> What the fuck?
Dasz sobie radę? Chyba nie.
Dzięki Olu za protipa dla Szymonoja.
Jest, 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 ale mam fajnych widzów.
Właśnie mógłby się pofatygować.
Ty też chodzisz z Bronkiem, no bez jaj.
Dzisiaj tą walę w tynki.
Ty tu jesteś, Xavi, normalnie. Jaki młody, zobacz, spokojnie, Brutal, musisz przejść tylko 1000 pierdolonych drzwi. Nie będę ssał, Spooky Pooky House. Odpaliłem sobie ostatnio na streamie na tamtym kanale Spooky Pooky House of Jumpscares. Zmieniła się trochę gra ogólnie. Co to mi tutaj? A, brakuje mi moich długich włosów. Co to było? Co ja tutaj robię?
Tarfa.
Nie będę ssał, co to? Co ja tu piję? Widzisz? Zobacz, jaki degenerat. No zobacz to. Moment, bo mi tu jakiś włos lata ciągle. Alkohol! Albo ostry sos. <laughs> Jedno z dwóch. Na drugim kanale sobie tak rozkminialiśmy Kleja, że Kleju to on po prostu, że szkoda, że on się nie zdecydował nigdy zrobić kanału, bo mnóstwo było w tym klanie takich osób śmieszniejszych ode mnie, a Kleju to był cały on. On był na maksa naturalny, on po prostu taki <laughs> był.
Bo mi się nie chciało, a teraz jak mam skórkę, to mi się chce.
Ty piłeś coś?
Nie.
Ci się język plącze.
Nieprawda?
Plącze ci się.
<laughs> Jak mnie pilnuje.
Miałem ciężki dzień, byłem u psychiatry, dalej.
Co?
Nie byłem. Nie byłem, bo pierwszy raz poszedłem z dwa jakieś lata temu, albo z trzy do psychologa, jak już, bo psychiatra to przepisuje leki. Potem, że sobie pogada. Co ja tu kłamię w ogóle?
Psychiatry czy u psychologa?
<laughs> Psychiatry.
No. Kiedyś musiał ten dzień nadejść.
Siemanko, witam w mojej
Kiedyś musiał.
Nie, może to miało jakieś drugie dno, ale nie. Co to w ogóle jest za odwrócona syrena?
No Jezus, zastanawiam się, którą.
Aha, bo chyba ktoś miał rozkminę. Co jest lepsze, syrena, która jest rybą od pasa w dół, czy od pasa w górę? Siema, Szarlotka. <clears throat> To ty miałeś kiedyś ten klan, co można było podanie składać chyba? To też jakiś mit w ogóle krążył, że ja miałem jakiś klan. Ja nigdy nie miałem żadnego klanu. Ja byłem w klanie, ale nie miałem nigdy żadnego klanu. Nawet liderem nigdy nie byłem wice, ani jakimś tam 13 lat, film ze Stu. Aha, to jak miałeś 13 lat i była drama ze Stu, to ty pewnie mnie hejciłeś i byłeś tam potem w Brutal czyta hejty, co? Kubistonek, Brutal, podoba mi się, że wytykasz swoje błędy i się nie wstydzisz. A, dzięki, miło mi. Xanaru. Jakaś ruda dziewucha, niby coś kojarzę, ale no nie wiem, nie wiem. Siemanko. Ainsley Harriott pierwszy był. A drugi jaki był? Wiem, że chyba ich trzech było. Wiem, że na końcu był Robert Makłowicz. No ale on nie jest czarny, to jest wyjątek. No jasne, Ricardo Milos. Ale potem jeszcze coś było. Aha, potem w Gachimuchi, potem uniwersum Gachimuchi do mnie dotarło.
A co, naprawdę ty to na sznurówkę zawiązałeś?
No. Na sznurówkę Nie na pewno.
Pojebany.
Innych więzów. Musisz mu zawiązać.
No i wystarczająco. Szybkie odwiązanie i haja banana i utrzymuje się i jest git. Chociaż dobra, ktoś tam zaliczył glebę, ale to dlatego, że było aha, już wiem, bo potem jakiś żartowniś może sobie po prostu pociągnąć, nie? Kurde, w ogóle balans bieli, no...
Nie zdawałem sobie sprawy, że można lepiej światło ustawić.
Nie pchaj go. Mogę przetestować?
Już idę. No.
No.
Anomalia. Anomalia.
Nie,
No, we dwóch, kurwa, to ci pojebało.
Waga najcięższa. O kurwa.
Najebany do spania.
Zjechał?
Zjechał, no.
Zjechał.
Ty no wytrzymał, no.
No.
Ja już zostaję do rana. Nie, to jest kwestia taka. Jeszcze jedna taka.
A, ta była tam. <laughs> Już widzę, że tu jest sytuacja. <laughs> Już widzę, że tu jest sytuacja, tak. Były zawody w piciu ogólnie, nie?
Obstawiam, że Brzos zajebie gon.
Czekaj, bo Kazik...
Kazik, pamiętaj, że nie jesteś na rajdzie, nie zabij go.
Szczerze, dla mnie zakład o są obiecane to 100 zł. To był dla mnie śmiech chyba na sali, prawda? Bo już wiedziałem, że z góry, że wygram. No aktualna sytuacja, jak ty wyglądasz teraz? No jaki jesteś? Halo.
Uspokój się po prostu, Brzosie, bo przyjechałeś,
Grzesiu, ja nie chcę cię obrażać, stary, ja cię naprawdę szanuję, wypijesz ze mną 3 razy.
To, że stoi, to dla mnie jest szacun.
Brzos bardzo chciał chyba przepić Kazika, nie? To był chyba pierwszy zlot Brzosa. No i on, słysząc te wyczyny Kazika, stwierdził, że on tutaj pokaże, jaki to on nie jest i wypije więcej od niego, nie? Mieliśmy takie rozkminy. Może Brzos tak naprawdę udaje, że Brzos jest trzeźwy i on po prostu tak kusi Kazika. Też mieliśmy takie rozkminy.
Dla mnie, że ty stoisz po 3 szklankach kłótni, to jest dla mnie szacunek. Ale...
I chcieli go tutaj ugłaskać, że hej, słuchaj mordo, wypiłeś wystarczająco dużo, nie musisz nic udowadniać, jest git, nie? Ale on chciał więcej. Nienajebywalny jest tak zwany Kazik, dokładnie.
O wagę cywilną się przyznać. Miałbyś odwagę cywilną się przyznać. Nie mów! No.
Ale ja mam odwagę cywilną, żeby się przyznać, że jestem
Słucham, dlatego słucham. No, słucham.
Robi się taki wysuwany mikrofon.
tak samo napierdolony jak ty.
Panie i panowie, witamy na pierwszych ogólnopolskich mistrzostwach piciu wódki na czas.
Ile ja...
No.
Ale ja mam odwagę cywilną, żeby się przyznać, że jestem
Słucham, dlatego słucham. No, słucham.
Robi się taki wysuwany mikrofon.
tak samo napierdolony jak ty.
Panie i panowie, witamy na pierwszych ogólnopolskich mistrzostwach piciu wódki na czas.
Ile ja...
W pierwszym miejscu kolega we fioletowym, na drugim miejscu kolega w białym. Kto wygra?
<laughs> Tutaj trener przygotowuje.
Tak, trenerzy przygotowują swoich zawodników.
Czy mam go k***a upić, czy nie? Zadajcie sobie to pytanie.
No daj mi telefon.
Szczerze. Co, ja mam telefon, mój telefon się ładuje, o chuj chodzi.
Mój.
Twój? A co mam swój telefon do kurwa wygrane.
Nie pluj na mnie, kurwa.
Ja już się wkurwiałem do tego, że jeśli chcesz jeszcze raz
Chciałem, kurwa.
Na pierwszy, nie?
wypić, jeśli chcesz, naprawdę,
Na pierwszy to ja kurwa ja odchodzę
Siema, Light Gubo.
teraz, to kurwa po tych dwóch shotach.
dla mnie osobiście to będzie dramat na drugi dzień, dla ciebie koszmar, szczerze, bo nie
Ja już więcej nie piję. Dzisiaj.
Czy dasz radę?
oszukujmy się, jesteś napruty chuj.
Nie. Wrzosie.
Ja nie chcę tego, żeby...
Kuba.
Wiesz, bo już wyglądasz tak, jakbyś miał żygać na mnie, ale to...
Jezu, ale to było memiczne wszystko. To jest to całe Alco Masters? Dokładnie.
Szczerze, bo nie oszukujmy się, Jesteś napruty Ja nie chcę tego, żeby...
Nie. Wrzosie. Kuba.
Wiesz, bo już wyglądasz tak, jakbyś miał żygać na mnie, ale to... Powiem ci tak, nie, zróbmy tak, o, Tak będę bezpieczny.
Kuba. Powiem tak, jak postawisz na mnie, wygrasz kasę.
O Jezu.
No.
Z kim on rozmawia przez telefon?
Z Kubą.
Tutaj kurwa nie ma. Bo przynajmniej
Ze śmierdzącym ludem?
<laughs> A czemu Kazik jeszcze nie pił wtedy? No on pił właśnie, normalnie. Oni tyle samo pili. I Kazik powiedział w którymś momencie, ja już nie piję. Wrzos chciał się z nim założyć, że on wypije więcej od niego. Ale on już wtedy był porobiony.
Przynajmniej wiesz, kurwa, Trzymaj, Kuba, kurwa.
No i Kurwa, szuka pomocy przy innych.
Słucham, ja się księży.
Okej!
To jakiś trzeci zawodnik. Jak się czujesz, Travis?
Travis! Dajesz! O mnie chodzi?
Ej, Brzoza cię bardzo lubi, ale weź stań ze
Ale kurwa, nie, wiesz, nie przesadzaj, kurwa. Ej, ale nie, bo brutalo. Ej, nie! Ej, spokojnie, kurwa.
Nie no, Kazik brzmi normalnie, prawda? No ale ta, no chłop, kurde no. Mocna bania. Też mam mocną banię. W sensie to jest też siła woli, umiejętność ukrycia tego, jakby takie ogarnięcie ogólne, nie? Niektórzy takie życie mieli, że na przykład pijąc alkohol musieli ogarniać i się stąd nauczyli po prostu ogarniać. A inni nie mają hamulców żadnych. Turkusowa manga. Po co niektóre rzeczy wspominać, skoro to było dawno? No jest tak, jakby się prosić o jakąś dramę bez sensu albo prowokowanie ludzi. Jeżeli coś było kiedyś, to zostawmy to w przeszłości, no. Zamiast teraz odgrzebywać jakieś stare rany, okej? Żygałem po alko? Kurwa, oczywiście, że tak. Jeszcze jak? No jasne i to nieraz. Normalna sprawa, kto nie żygał? Chyba ci, co nie piją tylko. No to też w porządku, jak ktoś nie pije, to szacun. Kiedyś musi być ten ostatni raz, nie?
No się cieszy, chyba. No się cieszy, kurwa. Ale spójrz tam.
Ej,
Się to nie rosną w górę.
To jest Travis, kurwa.
Ale Brzoz wie, on wtedy tego nagrywał.
Tak.
Na pewno? No.
Ale dopier, mi nic nie jest. No powiedz mi, co mam ci powiedzieć.
Jesteś pijany. Stary, jesteś napierdolony.
Leż sobie godzinkę, my...
Luzik, turkusowa manga. Nic się nie stało.
Patrz, ja usiądę gdzieś tam.
Do kibla, raus, do kibla, do kibla, rusz, raus,
<laughs> Dobry montaż w ogóle, no. Wiedziałem, co wyciąć.
Do kibla, raus, Raus, kurwa powiedziałem.
Nie. Wszyscy to rozumiemy.
Szybko. Haftujesz, Na przymus, haftujesz, kurwa, idziesz do spania.
Koniec imprezy.
Koniec, kropka. Nie interesuje mnie to.
Bez kitu Kazik tutaj brzmi jak ten stary z urodzin, no.
Kurwa powiedziałem.
Wszyscy to rozumiemy.
Szybko. Haftujesz, Na przymus, haftujesz, kurwa, Idziesz do spania.
Koniec imprezy.
Koniec, kropka. Nie interesuje mnie to.
Oh man.
Ja nie utrzymam.
Pakuj walizę do wyra, no. O nie.
Diagnoza?
Będzie żył.
Ale ja miałem ubaw z tym montażem też, no.
Nawet w dupie. Bierzesz mi dwie osoby, ja się zapieram.
Grill bujok zrobił. Niesamowite.
Barbecue.
Aż mi się przypominają bez kitu klimaty Outlasta. Bo oni też tak sobie siedzieli i piekli.
Ale Kleju, on jak będzie miał 70 lat, to on będzie taki śmieszny dziadzio. Albo będzie bardzo toksyczny, czego mu nie życzę. No ale ta luntwa, już mi na banie wchodzi. Luntwa, <laughs> co za słowotwórstwo w ogóle. Ta klątwa, która kiedyś była. Klątwa nienawiści. To ona gdzieś się podbijała, gdzieś wyszła w ogóle. <laughs> Luntwa.
I nie naśladujcie tego głupiego zachowania.
Zwłaszcza mojego.
Szczeniackiego zachowania, tak. Proszę bardzo, sam robi.
Miód pitny. To jeszcze były czasy, kiedy po miodzie pitnym mnie nie bolała głowa. A teraz już nawet po miodzie pitnym mnie boli głowa. Nie, może to przez to, że w ogóle nie piję alkoholu. Natomiast jak już się napiję, bardzo rzadko, mam inny stosunek ogólnie do takich rzeczy. To tak, po piwie i po wódce spoko, nic mi nie jest. Ale wino, miód pitny, po prostu mi rozsadza głowę potem.
Zaraz go będę reanimował.
Prawdziwy pirat.
Daj mi fajkę jeszcze.
Dlaczego fajkę?
Ej, teraz Kleju mogę ci szczerze powiedzieć, wypierdalaj na bagna.
No czekaj, się przy... Dawaj, no zaczekaj, kurwa.
Nie daj się.
No ta, Light Gubu, kiedyś się pół litra obolało, tutaj coś i było git, a teraz co? Nie no, jeszcze nie będzie od Polaków wyzywać ta Light Gubu, ja wiem. Teraz ma się po prostu więcej rozsądku. Chodzi o to, że znasz granice, nie? Nie? Kiedy powinienem przestać pić, żeby się nie rozchorować? To jest proste, odpowiedzialne picie, co nie? Po prostu w którymś momencie trzeba sobie zrobić przerwę, pić wodę też w międzyczasie. To jest bardzo ważne, żeby nie mieć potem... O, już pod Polaków wyzywa, no. Ale są ludzie, co nie znają tej granicy, są przekonywani, o, pewnie w jakichś toksycznych towarzystwach to są nawet tak bardzo przekonywani, że o, ze mną się nie napijesz, frajerze, słaby jesteś czy coś i potem wiesz, ludzie, co już po prostu wiedzą, że nie powinni pić, piją dalej. A potem co, żygają po kątach, się źle czują. Co to jest za zabawa? Trzeba wiedzieć, kiedy sobie zrobić przerwę, żeby się dobrze bawić, nie? Miałem swoje testowanie papierosów, no, testowałem papierosy jeszcze w tym roku nawet, tak przez 2 miesiące, o, ale też odrzuciłem, no. Chyba że tak okazyjnie, ale tak raz na pół roku.
Tam się wódka rozbiła.
My właśnie dlatego tu przeszliśmy.
Dom rozpierdolu. Cześć Kamilek.
Hej.
Tu jest, mamy dom rozpierdolu.
Dobra.
Idziesz z nami na boksa?
Jak to zrobiliście, że
Z lodówki.
Żeby rozwalić Wziąłem to, a one były na sobie.
Co? Z lodówki druga wypadła.
I się rozjebały.
Fajnie ma.
To żałoba.
Żałoba, żałoba,
Kaminek masz ognia?
A to jest twój kot?
Tak.
To przerobione.
To jest mój kot. To jest ten mój.
No wiem. Hot and spice.
A to sam sobie...
Jak Overwatch martwy, <clears throat> a LoL zły, to może powrót do Fortnite'a? Jezu, ten Fortnite mnie też zmęczył. Przez ten grinding właśnie. W Fortnite oczywiście fajnie tymi mechanikami zachęcają do gry. No bo co, fajna skórka i co? Nie będziesz grał teraz, żeby fajną skórkę wydropić? I co, potem nie będziesz miał skórki? A inne dzieciaczki będą miały skórkę, a ty nie będziesz miał, jak nie będziesz grał. Musisz grać. I mnie to zmęczyło po prostu. No i też za dużo. Fajny Fortnite był, ale po prostu już tak, wiecie co, no po prostu ile można, no nudzi się po jakimś czasie.
Dobra, koniec nagrywania.
<laughs> Teraz nie robią takich zajebistych animacji.
Blizzardy to po chuj. O kur... O fuck!
Aż pies się denerwuje.
Kurwa, Kazik tam portal do piekła w pokoju otworzył.
Ale to kurwa bije.
<laughs> Dobra, a mogę ten hajs podnieść? O, mogę ten hajs podnieść. <gasps> Jak to? Boże, ratunku! <laughs> Co się stało? Dlaczego?
No. Wolałem się sam wykończyć. Pewnie jakbyśmy się porządnie skupili, to moglibyśmy tę misję lepiej wygrywać. Tyle razy się powtarzało. Nie, no był taki limit, nie? Że tam po 5 razach już sfailowanych to już się denerwowali ludzie. No dobra, zróbmy tą misję w końcu.
Praise the mama, listen
<clears throat> O, wiem, co tu się stanie. <laughs>
to the radio, don't you remember?
A w ogóle robimy tutaj chyba misję? Ta, oni tam coś wiozą. Ktoś z was zginie, to trzeba to powtarzać od jakiegoś tam momentu. We build this city, da.
Listen to the radio, don't you remember? We built this city.
Coś ty zrobił? Coś ty zrobił?
Ty do mnie,
A taka fajna muzyka leciała.
Skąd ty skoczyłeś w ogóle?
Co się stało?
Nie wiem, on skoczył.
Jakie są szanse, nie? Jakie to jest RNG w ogóle? No tak musiało być. To jest po prostu od Boga to jest, nie? No motorem jesteś, jednośladowcem, no to sobie możesz robić normalnie stunty, nie? Co to za RNG chore? Minimapa jest tutaj. O, widać, nie? Te kropki niebieskie, widać, co jest 5.
Praise the mama, listen to the radio,
Jakby to już kontroli nie miałem.
We built this city.
Coś ty zrobił?
Ty do mnie,
Taka fajna muzyka leciała. Skąd ty skoczyłeś w ogóle?
Szkoda, że nie miałem perspektywy Michaela. <laughs> Jedzie sobie na spokojnie samochodem.
Ty tylko tej piosenki słuchasz, to masz jakieś specjalne radio.
Dobrze.
O, śmierć, dobrze, dobrze jeździsz. O, ty też.
W sklepie zakupy robi, okradnij go na koniec.
Co tam się odpierdala, kurwa? Normalnie zakupów nie można zrobić.
Pierwszy raz mi się nie udało skończyć dungeona.
To znowu kurwa się stało.
Co?
Ja odpalam streama.
Tu końcówka sama była i weź to powtarzaj teraz.
Skończyć dungeona.
To znowu.
No, trudne to strzelanie było, no.
No co?
No zabili mnie.
Jezus.
A Morphy, wiesz, tam Morphy, <laughs> wiadomo jaki Morphy. O Jezu, muszę z tymi nobami grać.
Ty, a może też mechanikiem?
Chyba nie było ani jednej takiej sytuacji, żeby Morphy zginął, bo źle strzelał, bo go zaszczeli. Jeśli już, to raczej to było spowodowane błędem innych.
Jadę. Mam nadzieję, że nie ma żadnych samolotów.
Nie, jeszcze masz lecieć.
Jak mu jebno w głowę.
O, to muszę mieć. To muszę mieć. To. O, zajebiście 12.
Co? Cywil mnie przejechał po prostu.
Ty już masz łuk, nie?
Ja no, nie możemy nawet na misję dojechać?
To nie moja wina.
Nie.
Da się?
Nie, on padnie.
Bo śmierć Śmierć to jest wodą.
Chyba jednak się najebałem.
Halo, cześć chłopczyku.
Poszło.
Co ja idę spać?
Się położył.
Co się znowu stało z moją fryzurą?
Co się stało z moją fryzurą? Się na białe.
Patrzcie kurwa na moją fryzurę, teraz dzisiaj kurwa nie jestem. Jak on wygląda?
Dobra, co? Chyba na koniec na dzisiaj. Tam Maciek se leży. Majek co robi w ogóle. <laughs> To musi być Aria, jak była dzieciakiem. Bo teraz Aria jest chmurką, wyrosły jej dłuższe włosy, jest po prostu chmureczką, jest dalej mała. Jest chyba nawet taka mała, jak jest teraz, tylko po prostu dorosła. No to bajo jajo i zdrówka życzę.